To jest święto, z którego powinniśmy być dumni, cieszyć się i w ogóle je celebrować, tylko żeby też mieć świadomość jednej rzeczy, to jest pewna data symboliczna. Tego 11 listopada to tylko Warszawa i powiedzmy sobie kawałek centralnej Polski tą niepodległość odzyskiwała. U nas do 89 roku, no wiadomo, że to było święto zakazane. Sam pamiętam gdzieś na cmentarzu 11 listopada, chrzest w harcerstwie trochę działałem, się tam spotykali, tam po cichu sobie opowiadali, czym ten 11 listopada był. A potem, kiedy żeśmy zaczęli już móc obchodzić to święto, to u nas mam wrażenie, że tak na smutno to wszystko, tak bardzo poważnie. Pewnie, że należy pamiętać, że to też kupione jednak krwią naszych przodków. Ta niepodległość, ale mimo wszystko to jest odzyskanie przez kraj niepodległości. To powinno być święto radosne i zgoda. Niech będzie ta część, która jest zawsze, która jest potrzebna, bo też przyciąga wielu białostoczan. Niech te wojsko się pokaże, niech te przemówienia też nawiązujące do tej niepodległości, opowiadające skąd ona się wzięła, dlaczego tak, a nie inaczej. Taka pewna wspólnotowość, żeby się to wytworzyło, żebyśmy się cieszyli z tego święta, jak możemy wywieźmy te flagi. Jeżeli mamy, przyozdobmy czy balkony, czy domy, też taki przejaw tego naszego patriotyzmu i tej radości z odzyskania niepodległości. Kiedyś były rauty, były bale, teraz koncerty. Też powiedzmy, nie wiem, nawet do restauracji jakiś uroczysty obiad z tego tytułu. No kto jak sobie to wyobraża, to nie ma być święto smutne, bo to nie jest smutne święto.